Drodzy Państwo, dzisiaj do studia przywiozłem potężną mobilną stację roboczą. Ta stacja wygląda jak laptop, bo to jest rzeczywiście laptop, ale jest to komputer, typowy komputer typu D T R, czyli Desktop Replacement, komputer, który zastępuje komputer stacjonarny, maszyna przenośna oczywiście, ale wszystkie komponenty, które są tutaj zainstalowane w środku, powodują, że jest to maszyna naprawdę potężna i która nadaje się do bardzo zaawansowanej, bardzo wymagającej pracy. Ten komputer obok mnie, on jest ciężki niestety, duży. Komputer czy laptop, który waży prawie trzy kilogramy, dwa przecinek dziewięć kilograma waży ten komputer, nazywa się Lenovo ThinkPad P piętnaście Gen dwa, czyli generacja druga Lenovo ThinkPad P piętnaście i to jest mobilna stacja robocza. Mobilna stacja robocza to oznacza, że jest to komputer, który przeznaczony jest właśnie do pracy profesjonalnej. To nie jest taki komputer typowo biurowy do Worda czy do Excela. To jest maszyna, która służy do renderingu obrazu, do renderingu wideo, do, do C A D-a, do tworzenia scen trójwymiarowych, czyli wszystkich takich bardzo wymagających prac, które wymagają potężnych mocy obliczeniowych. I tutaj faktycznie mamy rzeczywiście wszystkie komponenty absolutnie z najwyższej półki. Jeśli chodzi o procesor, mamy tutaj Xeona, czyli procesor tak naprawdę serwerowy. To jest dokładnie Intel Xeon W jedenaście dziewięć pięć pięć M. Procesor w architekturze Tiger Lake, czyli jedenastej generacji, w T D P czterdzieści pięć watów, który ma osiem rdzeni i dzięki hyperthreading, hyperthreadingowi, threadingowi może przetwarzać szesnaście wątków jednocześnie. I podstawowa częstotliwość tego procesora to dwa przecinek sześć gigaherca, ale wszystkie wątki mogą pracować, czy wszystkie rdzenie mogą pracować nawet z częstotliwością cztery i pół gigaherca w trybie turbo albo pięć gigaherców, jeśli chodzi o dwa, dwa rdzenie. Czyli w takich aplikacjach, które nie potrzebują tak wielu rdzeni, tutaj wydajność nawet rośnie do pięciu gigaherców. Ten procesor tak naprawdę ma wydajność porównywalną do najnowszego Core i dziewięć. Natomiast tutaj oczywiście w przypadku takich Xeonów dodano kilka takich funkcji specyficznych dla profesjonalistów, na przykład obsługę pamięci E C C, czyli pamięci z obsługą błędów, czy z korekcją błędów. To oznacza, że ta maszyna po prostu zawsze będzie stabilnie działała. Czyli nie będzie takiej sytuacji, że my na przykład cały dzień pracujemy nad projektem i nagle komputer nam się wiesza i wszystkie dane straciliśmy, ponieważ jakiś błąd pojawił się w pamięci i straciliśmy nasz projekt. W przypadku takiej profesjonalnej pracy każda godzina profesjonalisty może kosztować tysiące złotych, więc tutaj nie ma tak naprawdę kompromisów, jeśli chodzi o zabezpieczenia typu właśnie wsparcie dla korekcji błędów. I taka korekcja jest tylko właśnie w procesorach tylko Xeon. To niestety bardzo podniosło cenę tego komputera, czyli ta instalacja tego procesora Xeon. Ja o tym opowiem, już mnie ręka boli od trzymania tego komputera, on jest tak ciężki.
Natomiast ja o tym zaraz opowiem, jakie są ceny tego, tego komputera, ale do, to będzie na końcu. Najpierw opowiem o pozostałych parametrach, co tu jeszcze siedzi w środku oprócz samego Xeona. Jeśli chodzi o kartę graficzną, tu również możemy się spodziewać czegoś z absolutnie najwyższej półki. Mamy tutaj układ Nvidia R T X A cztery tysiące. Kiedyś te układy nazywały się Quadro, teraz już Nvidia nie używa nazwy Quadro, czyli już porzuciła, te, porzuciła ten przyrostek, to jest tylko, tylko, tylko tak naprawdę A cztery tysiące. To znaczy, że jest to prawie najwyższy model dawnego Quadro, jeszcze wyższy jest tylko A pięć tysięcy. Jest to układ graficzny, który zapewnia maksymalną wydajność w takich profesjonalnych zastosowaniach, na przykład OpenCL. Więc jeżeli wykorzystujemy jakiekolwiek aplikacje, które są w stanie wykorzystać G P U do renderingu, do przetwarzania, na przykład do renderingu wideo, ale także renderingu trzy D, to ta karta graficzna jest absolutnym tutaj top performerem, że tak po angielsku powiem. Ja w testach na przykład jak mierzyłem w Geekbenchu, to w Geekbench OpenCL jest ponad sto tysięcy punktów, a typowe komputery biurowe uzyskują między piętnaście a dwadzieścia tysięcy punktów, czyli pokazuje to, jak potężna jest przewaga tego komputera nad takimi normalnymi maszynami. Oczywiście oprócz bardzo szybkiego procesora i bardzo mocnej karty graficznej, wszystkie pozostałe komponenty tu są też bardzo wyśrubowane. Mamy tutaj trzydzieści dwa giga pamięci RAM, pamięci typu D D R cztery, oczywiście pamięci z typu E C C. I trzydzieści dwa to jest tak naprawdę dość podstawowa konfiguracja w tym komputerze, ponieważ w tym komputerze możemy tej pamięci mieć maksymalnie sto dwadzieścia osiem gigabajtów. Czyli możemy sobie nawet rozszerzyć do, do tych stu dwudziestu ośmiu giga, jeżeli rzeczywiście bardzo dużo takich danych przetwarzamy w pamięci komputera. Mamy też jeden tera S S D, ale to też jest taka dość podstawowa konfiguracja, ponieważ tutaj maksymalnie możemy mieć aż sześć terabajtów S S D. Możemy zainstalować w tym komputerze trzy nośniki i te trzy nośniki zestawić w macierz typu RAID. Przy trzech nośnikach oznacza to, że możemy nawet mieć tutaj macierz typu RAID pięć, czyli jeżeli zależy nam nie tylko na maksymalnej wydajności takiego podsystemu dyskowego, ale również bezpieczeństwu, no to wtedy wkładamy takie trzy nośniki S S D, konfigurujemy je w RAIDa piątego i, i tutaj nie dość, że dostęp do tych danych będzie maksymalnie szybki, oczywiście to są nośniki typu N V M E, czyli absolutnie też najwyższa wydajność możliwa. Kolejnym takim istotnym parametrem w tym komputerze jest ekran. Mamy tutaj ekran o przekątnej piętnaście przecinek sześć cala. To jest ekran, co prawda, typu I P S, ale jest to bardzo wysokiej jakości ekran. Ekran, który ma rozdzielczość cztery K, jest matowy, natomiast został on skalibrowany, on nawet fabrycznie skalibrowany. Tutaj mamy nawet taką nalepkę Color Calibrated. Spełnia również tutaj standard Dolby Vision, czyli czy Dolby Vision H D R, czyli to oznacza, że został też certyfikowany przez organizacje, które zapewniają, że tutaj jakość odwzorowania kolorów jest maksymalnie najbardziej wierna, bo oczywiście chodzi o to, że jeżeli pracujemy nad grafiką, jakieś realizujemy projekty, no to chcemy, żeby, żeby tutaj te wszystkie nasze realizacje były maksymalnie wierne, żeby te kolory nam się potem nie przekłamały w przypadku naszego projektu.
To, co tutaj jest nowością taką w stosunku do poprzednich modeli, czy, czy, do, do, konkretnie w stosunku do, do P piętnaście tej pierwszej generacji, to to, że pojawiły się tutaj złącza Thunderbolt cztery, one są tutaj z tyłu, mamy dwa złącza Thunderbolt cztery. Mamy tu również także U S B typu A standardowe, oczywiście w standardzie trzy kropka jeden z jednej strony i z drugiej strony, ale najważniejsze, mamy właśnie te złącza z tyłu, które pozwalają nam podłączyć do tego komputera wiele monitorów. Dzięki Thunderbolt cztery tych monitorów możemy w trybie Daisy Chain podłączyć nawet cztery. Ja już też kiedyś opowiadałem w moim programie o tym, w jaki sposób podłączać takie monitory, czyli podłączamy jeden monitor do złącza U S B typu C w standardzie Thunderbolt cztery i do tego monitora przez DisplayPort podłączamy kolejny monitor i do tamtego kolejnego monitora kolejny monitor możemy znowu podłączyć przez DisplayPort, czyli mamy właśnie taki łańcuch monitorów, który wszystkie te monitory są podłączone do jednego złącza, więc jeżeli ten jeden ekran, który ma tutaj przekątną piętnaście i sześć cala, jest dla nas za mały, to po prostu do, dołączamy sobie tych monitorów tyle, ile potrzebujemy i możemy bardzo wygodnie pracować. Także jeśli chodzi o łączność, to wszystko tutaj mamy też najnowsze. Mamy tutaj Wi-Fi sześć E. Jest to tak naprawdę chyba pierwszy laptop, którego dostałem do testów, który ma ten standard Wi-Fi sześć E. Nie byłem nawet w stanie przetestować tego modułu, ponieważ nawet nie mam odpowiedniego routera w takim standardzie, ale na pewno tutaj wydajność będzie jeszcze wyższa od Wi-Fi sześć, o którym ja wielokrotnie opowiadałem. To tutaj, jeżeli chcemy transferować dane, niekoniecznie musimy się podłączać po kablu, aczkolwiek jest taka możliwość. Mamy tutaj oczywiście gigabitowe złącze z tyłu typu Ethernet, ale jeżeli mamy odpowiedni, odpowiednio wydajny router właśnie w standardzie Wi-Fi sześć E, to wszystkie projekty możemy przerzucać z tego komputera już na przykład na serwer N A S właśnie bezprzewodowo i ten, ten transfer tutaj będzie się odbywał w bardzo, bardzo szybko. Klawiatura, jak to w ThinkPadzie, bardzo wygodna, aczkolwiek mnie jedna tutaj rzecz irytuje i cały czas opowiadam o tym, że, że mnie w ThinkPadach denerwuje to, że klawisz Function mamy w lewym dolnym rogu. Czyli zamieniony jest miejscami function z controlem, czyli ja za każdym razem jak robię skróty klawiszowe kontrol C, kontrol V, to naciskam tutaj function zamiast control. Można w oprogramowaniu Lenovo zmienić tutaj programowo tak, żeby ten function udawał control, a control żeby udawał function. Natomiast dziwi mnie to, że, że Lenovo cały czas się trzyma tego standardu i cały czas tutaj ten function wrzuca nam w lewy dolny róg. Oczywiście, jeżeli Państwo będziecie pracować na, te, na tym komputerze jako waszym głównym komputerze, to pewnie się za jakiś czas do tego przyzwyczaicie i będziecie wiedzieć, że ten control jest obok, a nie w rogu klawiatury. Natomiast w moim przypadku, gdy ja przesiadam się wielokrotnie między różnymi komputerami, gdy testuję różne takie komputery, pracuję na takim komputerze tylko przez kilka dni czy przez tydzień, potem przesiadam się na inną maszynę, to to, to że mi się tutaj zmienia ten układ klawiszy, dla mnie jest po prostu niewygodne. Więc to jest oczywiście kwestia indywidualna, może wam akurat to nie będzie przeszkadzało. Pomijając ten, ten function, pozostałe klawisze super pracują, to się bardzo wygodnie pisze, ale to, to jest akurat jeden z takich elementów, z którego komputery ThinkPad są znane. A drugim takim elementem jest to, że są to komputery bardzo wytrzymałe, ponieważ ten komputer spełnia również standard M I L S T D osiemset dziesięć H, czyli ten militarny standard został przetestowany, przeszedł dwieście testów na odporność na upadki, na zalanie, na jakieś wyginanie, więc tutaj teoretycznie mógłbym ten komputer spuścić, ale ze względu na jego cenę może nie będę robił tego eksperymentu, bo a nuż coś się jednak tutaj łamie, nie powinno. Bardzo trwałe ma tutaj zawiasy, czyli ten komputer rzeczywiście w przypadku, gdy zabieramy go gdzieś w teren i pracujemy na przykład na planie filmowym i tam realizujemy jakiś rendering wideo, to ten komputer, nawet jeżeli ktoś niechcący na nim, nie wiem, usiądzie albo go zrzuci ze stołu, powinien tego typu wypadki przeżyć. Komputer ma jeszcze jedną ciekawą cechę, mianowicie objęty jest specjalnym programem, który się nazywa Lenovo Premier Support i to oznacza, że dostajemy trzy lata takiego wsparcia technicznego, dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Chodzi oczywiście o to, że tak jak wspomniałem, każda godzina pracy grafika, inżyniera, projektanta, takiego specjalisty najwyższej klasy jest na tyle cenna, że jeżeli komputer się, co, coś się stanie komputerem i komputer nie będzie zdatny do użytku, no to każda godzina to są rzeczywiście tysiące złotych w plecy, więc chodzi o to, że wtedy dzwonimy do supportu i support natychmiast stara się z tym komputerem coś zrobić, stara się go naprawić, stara się na przykład wymienić jakieś wadliwe elementy i, one, i te, te elementy są naprawiane, jeżeli jest taka możliwość oczywiście on-site, czyli przyjeżdża do nas technik, naprawia taki komputer i komputer jest dalej zdatny do pracy. Więc maszyna taka, którą dość rzadko pokazuję w moim programie, ja bardzo często pokazuję w programie komputery, które są albo takimi typowymi, lekkimi biznesówkami, takimi ultrabookami, albo komputery konsumenckie, o których opowiadam, że można je również wykorzystywać do pracy profesjonalnej. To jest maszyna od początku do końca pomyślana jako komputer do pracy profesjonalnej. No i na, na końcu oczywiście jeszcze cena. W przypadku ceny tego komputera niestety tutaj jest ona dość wysoka, ta cena. Komputer kosztuje, uwaga, dwadzieścia pięć tysięcy złotych w tej konfiguracji, którą mam w rękach. Bardziej doposażony może nawet wzrosnąć do trzydziestu sześciu tysięcy złotych, a najtańsza konfiguracja, jaką udało mi się znaleźć z Core i siedem, to jest czternaście tysięcy złotych. Więc jeżeli szukacie profesjonalnej maszyny i nie, nie, i stać was na to, żeby kupić taki komputer, będzie to na pewno jedna z mocniejszych maszyn, jaka teraz jest dostępna na rynku. Drodzy Państwo, bardzo dziękuję za oglądanie programu I T Biznes i do zobaczenia w kolejnym odcinku w przyszłym tygodniu.